Ktoś powie, że to przypadek, ale ja uważam, że nie ma przypadków i parkuje się tylko w dobrym towarzystwie, bo parkowanie w złym towarzystwie nie ma kompletnie sensu. No słuchajcie, jak się tak przejść po parkingu dla gości konkursu elegancji w Rozalinie, to tutaj jeszcze jest kilka samochodów, które, no dobrze, może nie mogą znaleźć się w tamtym ekskluzywnym otoczeniu, no bo w końcu, no ale ten na przykład, Jaguar 150, dlaczego nie? Mógłby spokojnie tam stanąć. Natomiast tam pod wiatami, namiotami trwają rozmowy, trwają pogadanki, ludzie oglądają, macają, chcieliby się dowiedzieć czegoś więcej o historii motoryzacji. Tu na parkingu dla gości cisza, spokój, to nie znaczy, że o, proszę bardzo, Cosworthik Mercedes, że tutaj jest biednie, proszę bardzo, Renault Clio V6, aha, no i co powiecie? Proszę bardzo, ktoś powie, w tym Clio nie ma foteli z tyłu. No i będzie miał rację, bo fotele są tylko z przodu, a z tyłu jest silnik. I to silnik, z tego co dobrze pamiętam, zresztą od modelu chyba Safran V6. Nikt tego nie pamięta, ja to pamiętam. Nawet sam nie jestem pewien, czy pamiętam dobrze. Proszę bardzo, krokodyl Aero. I to jest płaskonos krokodyl, a nie jakiś tam krokodyl. Pięknym bordowym wnętrzem, szyberdachem, kierownicą Nardi. No ludzie kochani, no wszystko, co w krokodylu chciałoby się mieć. I jeszcze do tego szyberdach. Czy ma klimę? Ma. Ha, ma klimę, ma dodatkowe zegary. Ma to bordowe wnętrze. Pomorze. Ma te wloty. Wiecie co? Te wloty też u siebie miałem w krokodylu. Bardzo trudno to dokupić. Te felgi. Boże, takich felg to naprawdę tylko pozazdrościć. Zobaczcie, jaki wydech. Taki śmieszny jak dubeltówka w tych krokodylach. Żaluzja tylnej szyby. No bajka, bajka. Bardzo to jest ładne. Żaluzji akurat u siebie nie miałem. 900 turbo, proszę bardzo, 16 zaworów. No to jest wóz, no ja wiem. Tamte fajne, ale ten zarąbisty. Krokodyl płaskonos tutaj przyjechał. Clio V6, Mercedes 190, Cosworth, a obok nich takie coś, taka mandarynko, pomarańcza. Mandarynka jednak. Maserati.
Nie ma tragedii, prawda? 4,7 to chyba pojemność, prawda? Też mi się tak wydaje. Matowe koło. No nie wiem, nie moja bajka. I tutaj jeszcze taki jeden samochód, na który warto zwrócić uwagę, ponieważ z tego co słyszę, niedługo pojawi się w ofercie Ardoru. A warto się tutaj przemieszczać między ludźmi i interesować. I to jest, słuchajcie, to wcale nie jest 924 ani 944, tylko to jest Porsche 968. Z tymi właśnie śmiesznymi lampkami. W tym takim charakterystycznym kolorze fioletowym, tak ukochanym w latach 90. Samochód w oryginalnym stanie, z fioletowym również wnętrzem, proszę bardzo, znaczy wnętrze, plastiki fioletowe, podsufitka fioletowa, dywany też fioletowe i do tego taka tapicerka z przeszyciami i logotypem Porsche. I taki właśnie samochód pojawi się, z tego co wiem, niedługo w ofercie Ardoru. Także śledźcie, ja na pewno również będę o nim pisać. Warto, fajnie się w tym siedzi. Sześciobiegowa skrzynia, co po niektórym może podobać. Cena będzie, nawet wiem jaka będzie cena. Nie wiem, czy wam o tym powiedzieć, czy nie. A powiem, poniżej stówy. Poniżej stówy. Ja to jest z niewielkim przebiegiem samochód. Naprawdę fajnie się prezentujący, z klimatyzacją. A miseczka dla pieska, no wiadomo, musi być. Także jak ktoś coś szuka, zbiera, to absolutnie nie do przeoczenia egzemplarz. No. To co? Ja sobie tutaj jeszcze dalej chodzę. O, proszę bardzo. Saab Cabrio z niebieską czapką. Są jeszcze jakieś takie nowsze samochody, ale o nich kompletnie nie ma co się wypowiadać. Natomiast na temat Marei nie będę już piał, bo przestaniecie to wszystko oglądać. I dopiero będzie mi przykro. No, to co? Ja z Rozalina serdecznie pozdrawiam. Pogoda jest jaka jest. Nie będę ukrywał, że czasami mży, ale to nie wasz problem, ponieważ i tak impreza zamknięta i nie można tutaj się dostać. Jeszcze rzut oka na mój transport, na tego pięknego Mercedesa i tam w tle już będę się tam właśnie teraz kierować, bo tam będą coraz to kolejne wydarzenia, ponieważ dochodzi godzina druga. O czwartej jest koniec w zasadzie konkursu elegancji w Rozalinie.
Więc domyślam się, że będą też chcieli powoli konkludować, jeśli chodzi o nagrody i o opisy zwycięzców. To ja się jeszcze wtedy odezwę, mam nadzieję, że baterii mi wystarczy. Na razie.